Siema, witam was na urodzinowym nagrywce. Jak meczyk fajnie wyjdzie, to go puszczę na YouTubeka, jak nie, to trudno i tak go puszczę. Siemanko, urodziny, ćwierćwiecze minęło, ale w CS-a trzeba grać. Fajnie, że startujemy z jakimś lockoutem, ale zaraz chyba się gościu połączy. Mam nadzieję. Mam streamka, Perlax podłoga 33. Daj followa na Twitchu, dawaj followa i obserwuj. Jak odpalę streama, wchodź, pogadajmy czy coś, będzie gituwa. Na razie 0 widzów, oczywiście zaraz będzie z 5, mam nadzieję. Urodzinowy stream to musi być z 5. Zawsze jest jeden, czyli ja. Ale musi być w końcu więcej, nie? Na telefonie mam odpaloną fajną giereczkę. Polecam AFK Arena, bardzo fajna giereczka. Zapraszajcie mnie do... O właśnie, do gry mnie zapraszajcie, jak gracie. Perlax. Wszystkie zaproszenia przyjmuję. Nie wiem, czy jakiś limit jest. Nie ma limitu? Chyba nie ma limitu. Hello, hello. Where we go?
Go B.
Okej. No to idziemy na B. Mam pakę. No kurde, co mnie blokujesz, baranie? Już mnie denerwują. 30.
Wow.
O, silence, ja. Rzuci CPU małe. Tak ma być. Kurde, mam suche usta. Muszę je nasmarować. Check side. Short.
Nice flashing.
Behind short. Dave me, def me, def me. No kurde, blokada! Ja pierdzielę. Guys, what the fuck?
Okay, I'm out.
Nie wiem, co to się stało teraz. No z takim miłym startem zapraszam was do zalajkowania tego materiału i pozostałych moich materiałów. Bardzo proszę. I suby, suby, proszę, suby. Czemu nie dajecie suba? Oglądasz ten materiał, nie masz suba, nie wstyd ci? Jestem początkującym streamerem. Ja rozumiem, że komuś suba nie dasz wysokiej rangi, ale początkującemu nie dasz, żeby się wybił. Dawaj suba, proszę. Proszę, daj suba i wbij na streama. Rzadko streamuję, bo widzów nie mam. Jak będę miał widzów, to będę bardziej streamował. Więc wbijaj, daj followa i pokaż, że jesteś. O, jest viewers jakiś. Mamy widza. Hello, widzu. Dawaj info. Gdzie jesteś? No i fajny pas. Palace, guys. Kurde mać, jeszcze nie wbiegłem. Kurde!
A, kozaka. No ja... Guys! Half HP Palace!
Zamknij mordę.
Gościu, co ty kurde tutaj próbujesz osiągnąć?
Again, he's got the flash at you, you got to die, or what the fuck you crying now?
To mnie wyzywał.
Shut the fuck up now.
One ramp.
That's fell. Co za gościu niezrównoważony.
Shut the fuck up, please.
I'm so sorry, Twitch administration.
Go B. No.
This was emotion.
Go B.
Nie widzicie tego? Nie widzicie. Gościu jest z Katowic, więc chyba wiadomo, dlaczego tak mnie zwyzywał. Ta. Ze mną pierwsza liga, tylko najlepsze ziomki, twoi to marne
Go jungle, go B.
Jungle last or stairs, I don't know.
członki, cienkie pionki jak słomki. Taki ma właśnie opis. Widać, że jest cienki jak mój ptaszek, więc słaby, słaby opis, bardzo słaby opis.
Go jungle, come on.
Zdecydowanie nie pokazuje jego prawdziwej natury, kim jest. Ale trudno. Może na ten materiał wejdziesz, cwaniaku.
Blue, please, shut up, you're fucking crying.
O, taki kozak. O, kozak, shut up.
I got them out too, Cream. Your mic is so fucking broken.
Ach. No jest z Polski, kurde, to taki właśnie mikrofon jest jaka ojczyzna, no. Biedna. Inflacja skoczyła do góry, to mikrofony posprzedawali, kurde, żeby tylko mieć na życie. Katowice to tam już dziury chyba są na drogach. Ja pierdzielę.
Oh my god.
Dzięki za info.
Connector one.
Widzicie, jaki katowniczanin? Zero info, że z okna skoczył do Undera.
It's fucking 9 HP.
Pluję na gościa. Pluję mu na ryj. No, jest under, jest short.
You are fucking noob and you got reporting what? Lol.
Zamknij mordę, kurwa.
Lol.
Guys, please play.
Yeah, I'm playing, but what the fuck?
Shut up.
Don't talk. Don't talk with him. He is Poland, so he can't talk normal, yeah.
Yeah, I know. Yeah. I got them out of
Aha, i gitara, wyjaśniłem sytuację, widzicie? Wyjaśniona sytuacja. Kto jest viewersem na Twitchu? Napisz coś, kurde. Nie wiem, nienawidzę, jak ktoś siedzi na czacie. Tym bardziej, że jest jedna osoba. Nie mogę być ja, bo mam streama Twitcha wyłączonego. Nie lubię, jak ktoś siedzi na cichaczu. Odpali sobie i nie wiem, albo wyłącz, albo wychodzi gdzieś z domu, albo kurde, nie wiem, na utkany siedzi. No bez sensu, no to wyjdź z tego streama, jak nie chcesz gadać. Się gadać, no. Nie chcesz się tutaj angażować w żaden sposób. Ty, patrz, jeszcze to zrobił. Ale granat z dupy. Ja pierdzielę, nic. Zero dipsa zadał. Ja pitole. Co za granat gościu zrobił. Widzieliście tego granata? Dramat. To jest.
Last one kitchen.
Ja pieprzę. A też bym się nabrał. Ale i tak bym się Okej, okej. This game is broken.
Strona.
No, try był dobry. Kurna, pierdzielę tą grę. Ale unlock. Dobra, Deagle Master wlatuje. Mam 0 killi, bo się też skupiam na moim ukochanym czacie. Ale nie odzywa się mój kochany czat. No trudno się mówi. Ryza zarzucam na prawą stronę i jadę na tego B. Dawaj. Jak nie teraz na Andera mam sram na to. Sram. Będzie flash? Where is AWP? Short? Kurde. Kuźwa ma. Konektor. No mid, guys! Pick mid! Gościu wychodzi z konektora, ci nie wiem, co robią na tym midzie.
Maybe your mom picking.
No ja pitole.
I don't know. Why you pushing under window?
30 HP last. One.
Yeah, I don't know what the fuck just push. I got the mother now halfway.
Ja pierdzielę, co to było? Aha. Popatrzcie, Pepsi call to me and sent me one pallet this drink. I love this, please. I am very small YouTuber, but in future I will be big YouTuber. I will remember you. Sounds good. Dobra, wiecie co? Jestem chamem, więc się wysmarkam na nagrywce.
Kitchen. Kitchen, kitchen.
Dobra. To był przykład debilizmu, <laughs> ale udało się. <coughs> Aż się tak krzesiłem. Ja mogę kupić? Wiecie co? No i tak gram do dupy. Dajcie to. Ta broń nie jest taka tragiczna. Jak się wczuję, to może coś z tego wyjdzie. No. Sorry, tak szuram czasami tą. Kura się nazywa? Podkładka pod klawiaturę? Co to? Nie wiem, jak się nazywa. Tak się można nazwać podkładkę pod klawiaturę. One is short, short, short. Mid, window, yeah. O, low, okej.
Okay. Easy. Ladder room last short. I am here, okay. To Digla miał. Poza tym żadnej enemeczki. Ale biedix. Ten meczek jest oczywiście jak zawsze 9-rundowy. Nie chcę mi się grać tych długich, bo to strata czasu jest tak naprawdę. Bym grał dłuższe, jakbym kurde miał ciebie, widzu, na moim Twitchu. Dalej mam viewersa jednego, który się nie odzywa. Także smutne życie człowieka, który zapada w letarg. Cytując Rycha Peję. I flash ramp, raz. Now. Kurde, ale ostatnio grałem lepiej. Teraz Sedruta. Jungle. Very low. Short city.
Ticket.
Very low left jungle and connector.
Jungle. Left side.
Plant. Plant green. Ramp, okay. Deagle stairs.
M4 on B. Move. Ticket.
Good. Good too. Sorry za miny, bo pewnie jakieś robię miny. <laughs> Ja właśnie te swoje, jak montuję filmy, kurde, jak na te miny patrzę, aż mi wstyd jest naprawdę, że takie miny robię. No ale co ja mam poradzić, no tak, takie mam po prostu mimikę twarzy, jak gram i się skupiam nad czymś. Jest zabawnie przynajmniej, nie? No ale dobra. No tutaj dostałem prezent od ojca starego, tatusia, paletę Monsterka, także jestem happy, kurde, no masakra.
Under. Sorry.
Prezent urodzinowy. No ty szmato. No, zagadałem się. No, ale dostałem właśnie prezent.
Connector.
Pokazał mi nad kamerą. Także szanujcie ojca, szanujcie matkę, bo wam kupi Monstera.
Push at B, he has the bomb.
Right.
Where pushing? Where pushing? One is die. Easy, coś wchodzi.
Okay.
Kitchen scout. The fuck this window?
One short, one short.
Short, kitchen. Two kitchen.
O matko, dobry widzu, udało się. Co chcesz, ojciec? Nagrywam nagrywkę i streamuję. No odezwałeś się właśnie. Kurde.
I smoke.
Dobra. Jestem, kurde, <laughs> jestem, sorry. Miałem przerwę techniczną. Dobra. Cofuję się z tego gówna. Okej, go B, guys. Go B rush. This is easy. Negative is your shit. No.
You want I got to carry you or not? Shut the fuck up.
Carrying me? Carrying me? I am the best, man.
Okay, I'm not doing nothing. This round, go kill.
Look, under, under, under!
Go kill, go kill.
Man, you are the best or what?
Go kill, go kill. I'm not doing nothing. You is best.
He killed you almost.
Shut the fuck up. Go, go.
Yeah.
Go play now. You is best.
Dobra, twój stary.
I'm watching. I'm not doing nothing.
Don't, yeah, what? You blocked me. <laughs>
I'm not doing nothing. Go play.
You are idiot, man. Okay. Okay, you killed me.
I don't know, but my mom's pussy is even better than you, bro.
Yeah, you don't know, you don't know. Ta idiota, kuźwa. <laughs> Devil, no.
Don't say never again.
Never, never.
You is dead. And you still fucking bullshit.
Why you troll? Why you troll, man?
Why not? You saying you best.
I carry you and you troll this.
What the fuck are you doing?
What the fuck? What the fuck?
I'm noob. I'm not best. I'm noob.
I carry you, man. <laughs> I carry him. And he blame me.
I'm not doing nothing. I'm waiting, I'm watching. You is best. Go.
Okay. One is ramp. What? Two ramp?
One is low, one is low. Ale dam dupy. Przepraszam, widzu, ale to było dupy.
Thanks God, you best.
Przepraszam, przepraszam. To było takie gówno.
Watch, I'm noob.
On jest głupi. On jest głupi, ten gościu. To jest jakiś upo. Dobra. Patrzę tutaj jeszcze na jego IQ. IQ poniżej 2. Dobra, jesteś debilem. Debilem, debilem.
One maybe. Nice.
One can be low. Left jungle.
Maybe. No. But die.
You can't hit.
I five. Nice.
Okay, good.
Well done, bro.
Purple is carry us.
Hey, you know, watch. Jarkko, puhu. Watch, watch, magic, magic.
What the fuck?
No, my mic now.
Ja go w ogóle nie rozumiem tak naprawdę. Albo jestem głupi, albo on jest głupi.
Ah, Peter Ross, please.
What the fuck?
Oh, magic.
Wypierdzielaj. Nie wiem, czy to jakiś serio Rusek czy co, ale... No i myszmatę. One is ramp.
Maybe two. I see only one.
Can we be on mid or mid?
One B.
Provoke. Provoke to jest prowokacja? Chyba tak. Provoke? Provocation? I provoke you?
One more.
I provocation?
Nice.
I provocation nie chyba, nie?
Don't go. Yeah.
Ja.
Nice.
Kurde, chciałem go wziąć. Ja pitole. Niestety. Dawaj tę broń. Aha, nie chciała, nie ma! Nie dla pana, dla pana to! YouTube, jak się bawicie? Stream urodzinowy. Więc powinno być fajnie. Meczyk udany. Pewnie jeszcze z rank upa dostanę. Nie no, niemożliwe.
Wow, you are best.
Chyba że Valve wie, że mam urodziny.
Woo! What the fuck this bot doing here?
Co on gada w ogóle? Utkaj łeb. Jest rampa? Nie ma. B rush, B rush. Ej. It's A.
Guys, I am solo, good, green.
Yeah, I know you puta.
Okej, mute you, idiot.
Nice.
Nie zmutuję go, bo robi content. Robi mi content na YouTube'a, więc go nie zmutuję. Tylko tak strollowałem typa. Dajcie lajka za bycie dobrym człowiekiem. Aha, no i fajnie. Ile masz killi? 4. I takie 4 kile zdobył właśnie idąc sobie po prostu klikając guzik w lewym przyciskiem myszy. Okej, XD. No i wygrany meczyk. Nie, widzu, nie dziękuj. Fajny odcineczek, bardzo krótki, dosłownie ile wyszło? 20 minut, no to bardzo spoko. Tutaj se klikam oczywiście, pach, pach, lecimy dalej tutaj na mida. Piknę tego mida, czy nie piknę tego mida? Będzie backflip? A, chyba slide flip. Będzie czy nie? Trafię czy zginę? O, to jest pytanie. Ej, paruwo. Kuźwa. No i co jest? Ej? Co jest?
One T-spawn.
No i gówno, nie zabije nikogo. On jest pod drewnem, to gówno mi asekuruje. Coveruje. Ej. Nie no łatwo.
Nice. Okay. I will go for the yeah.
No i nic nie zabiłem. Ale zostaw tego lajka. Sprawdźmy jeszcze ten, czy rangę dostałem. Nie, nie dostałem rangi, bo mało gram w CS-a. Jak gram w CS-a, to raczej nagrywam, bo właśnie często, często udaje mi się te meczyki wygrywać i nagrywam je. Dlatego... O. Gówno. Nie gówno. Skrzynka do openingu, który będzie 1 kwietnia. Zapraszam bardzo serdecznie, a teraz się żegnamy. Zostaw lajka, suba i komentarz. Dziękuję za urodzinowy odcineczek i za wszystkie wyświetlenia i lajki suby. Nara!